Cześć kochani, widzimy się dzisiaj w kotłowni. Słuchajcie, przyszedł, w końcu jest zbiornik na ciepłą wodę użytkową, którego wykorzystam na zmagazynowanie ciepłej wody do ogrzewania centralnego, czyli zrobię z niego bufor ciepła. Słuchajcie, jak wiecie z poprzednich filmików, miałem kłopot z ogrzewaniem domu. Po prostu pomieszczenia wcześniej były bez termostatów grzejniki, zostały zamontowane termostaty na grzejnikach, no i problem wysokiej temperatury w pomieszczeniach się rozwiązał, ale pojawił się kolejny problem, że po prostu gotuje mi piec. Uciążliwym jest ciągłe chodzenie do pieca i kontrolowanie, podrzucanie po jednym czy po dwa polana, więc dlatego pomyślałem sobie, że właśnie kupię bufor i go zainstaluję, żeby po prostu zmagazynować to ciepło w tym buforze. No ale ceny, jakie patrzyłem, jakie są za bufory, no są kosmiczne, więc postanowiłem kupić zwykły, normalny zbiornik na ciepłą wodę użytkową, którego wykorzystam jako bufor. Ten zbiorniczek, który tutaj akurat mam, to jest zbiornik 380 litrów z dwoma wężownicami. Będę podłączał właśnie zasilanie z pieca pod te dwie wężownice. Pierwsza wężownica ma wydajność 27 kW, druga 54 kW, więc bardzo szybko myślę, że będę to nagrzewał. No i myślę, że się wtedy problem rozwiąże właśnie z nadwyżką tej energii, która powstaje przez to, że nie mogę wyregulować jakby do końca pieca. No bo te latanie, ciągłe podkładanie do pieca i kontrola tej temperatury to jest po prostu uciążliwe, bo nie będę siedział non stop w piwnicy. Więc dlatego postanowiłem właśnie zakupić taki zbiornik. No i będę go teraz podłączał. Już tu troszeczkę rzeczy jest porobione. Ja wiem, że to jest na peksach, ja wiem, że będziecie zaraz się czepiać, że to nie tak, że to powinno być zupełnie na innych, że tam są takie czy takie inne zaworki, to wszystko, ale słuchajcie, to jest składane ze wszystkiego, co po prostu posiadam. W wakacje i tak w tym roku będzie wymiana całej kotłowni i całego pieca, więc wtedy to zrobimy, że tak powiem, po fachowemu, a na chwilę obecną po prostu chcę to zamontować, żeby to po prostu w tym okresie grzewczym no zdało mi egzamin, tak? Zobaczymy, czy zda egzamin przez nagrzewanie, przez nagrzewnicę, przez, przepraszam, nie nagrzewnicę, tylko przez spirale, te dwie, które tutaj są w środku, czy będę musiał to podłączyć jakby do głównej wody, która tam jest. I po prostu w taki sposób będę to ogrzewał, będę to rozdzielał. Podłączeń jest troszeczkę mało, no ale jakoś damy radę. Na chwilę obecną myślę, że po prostu go podłączę i będę testował, czy to zdaje egzamin, czy nie. A i tak, tak jak mówiłem, już w wakacje będzie tutaj cała wymiana kotłowni pieców zbiorniczków na ciepłą wodę użytkową, więc wtedy zastanowimy się dokładnie co, gdzie i jak. Może zmienimy bufor, a może ten bufor zostanie, jeśli się sprawdzi. Może dołożymy jakiś inny bufor, jeszcze jeden dodatkowy w razie jakby ten był za mały. No zobaczymy. Ale wracając do tematu, to tego bufora, no to tak jak mówiłem, 380 litrów, dwie wężownice. Będę zasilał z pieca wężownicami, a odbiór będzie szedł z głównego jakby źródła tej ogrzanej wody ze zbiornika. Jak podłączę, pokażę Wam, jak ja to zrobiłem, bo chcę zainstalować właśnie jeszcze ochronę powrotu, czyli zawór temperaturowy. No i chcę jeszcze zainstalować kolejny zawór, który będzie puszczał mi na grzejniki tam powiedzmy temperaturę 40, 45 do 50, może do 55 stopni, bo jestem ciekaw tego, że dużo właśnie ludzi na internecie z tymi pompami ciepła i piecami mówią, że puszczają temperaturę na grzejniki 45 stopni, super ogrzewa dom i jest cieplutko. Słabo jakoś w to wierzę, no ale chcę <laughs> też to sprawdzić jakby na przykładzie swoim, tak? Czy to zdaje egzamin, puszczanie temperatury na grzejniki 45 stopni, przecież te grzejniki przy temperaturze 45 stopni są delikatnie letnie odczuwalne, tak? Czy powiedzmy no ciepłe. No ale zobaczymy. Zobaczymy, jak to będzie. Na razie instaluję ten zbiorniczek z dwoma wężownicami, tak jak już mówiłem. Jak dokończę, to nagram kolejny filmik i opowiem, jak to wszystko wygląda, co zostało tutaj użyte. Zresztą już widzicie troszeczkę, jakby tutaj rąbka tajemnicy pokazuję. Jo, no a na chwilę obecną tyle. Także widzimy się w kolejnym filmiku. Pozdrawiam, hej!